Kolejny piękny dzień rozpoczynamy dzisiaj na budowie Nowy Folwark w Poznaniu. Koordynujemy wykończenie mieszkania naszego inwestora, który zlecił nam takie zadanie, a montowane będą dzisiaj blaty w kuchni i klimatyzacja w mieszkaniu. Tak to wygląda w tym miejscu. Będą położone blaty, a całe mieszkanie nabiera już kształtów. Szybki rzut oka na to, co się dzieje na zewnątrz. Troszkę brudne szyby jeszcze. I idziemy na taras, zobaczymy, jak wygląda budowa z tarasu. I powiem Wam, że za każdym razem, jak tutaj jestem, to powstają nowe rzeczy. Zobaczcie, jak wygląda ten pałacyk pięknie. No tutaj panowie kończą elewację. Jaka ładna dachówka jest położona na dachu. No po prostu cukiereczek. Do tego powstały takie ścieżki wyłożone kostką brukową i klombiki. Ale wracamy do naszych blatów w kuchni. Widać, że już jest zamontowany, wklejona płyta indukcyjna i całość wygląda tak. Jest to kwarcyt naturalny Kalakata w satynie, bardzo odporny i trwały. Można stawiać naczynia żaroodporne i nic nie powinno się stać. A tutaj już panowie montują klimatyzację w mieszkaniu.